Cześć, witajcie, dzisiaj z strony Porucznik Sajo. Dzisiaj, moi drodzy, nagrywam Overwatcha. Powiem szczerze, że dość dawno go nie było. No naprawdę. Bardzo dawno go nie było. Bo ciągle w myśli był tylko SnowRunner, SnowRunner i SnowRunner. I naprawdę po prostu, o Jezu, po prostu troszeczkę już mnie zmęczyło te, te, te bajorka i te, i wszędzie te błoto. Mnie już po prostu to zmęczyło. Więc dzisiaj może spróbujemy tak Overwatcha spróbować. Więc dzisiaj w końcu możemy pograć normalnie Overwatcha. Więc mam nadzieję, że na pewno będzie tym razem spokojniej. Ale dzisiaj zagramy moją postacią, którą już mogliście zauważyć na samym tytule. No mam nadzieję, że wam się samo to spodoba. Więc weźmiemy Genjiego. Na razie oczywiście despotycz...
Poświęcić ciało, ale przenigdy nie poświęcaj honoru.
Przepraszam. E, tak, przepraszam za tego jakiegoś e, chorego umysłowo osobnika, ale po prostu
Przygotuj się do ataku.
nie lubię takich ludzi, co wrzeszczą, dlatego weszłem teraz na imprezę, bo po prostu to już mnie wkurzają tacy ludzie. I zobaczcie, gramy moją ulubioną, moi drodzy, postacią, którą po prostu uwielbiam. To jest moja postać main, to jest mój istny main. Jak kocham grać tą postacią, to jest najlepsza postać ever, naprawdę.
Ale przenigdy nie poświęcaj honoru.
Ale wiadomo, że jedna postać to nie wszystko. Natomiast yy, umiejętności się jej liczą. I ona ma tutaj umiejętności bardzo dość dziwne, ale bardzo fajna jest jako postać.
Atak rozpocznie się za trzydzieści sekund.
Yy,
Ład zostanie przywrócony.
więc myślę, że fajnie się grać będzie. Więc tak myślę, że powinno być... Yy...
No bierzmy się już do dzieła!
Czekajcie, bo sprawdzę sobie teraz czułość. Yy, to z nim może zniszczymy.
Pięć,
No dobra, może być. Zobaczymy. No, więc moi drodzy, pokażę taki krótki, e, czyli może będzie taki dłuższy odcinek tym razem. W tamtym odcinku też był e, dłuższy niż ten pierwszy, bo pierwszy miał chyba trzynaście minut i dziewięć sekund, a ten miał czterdzieści, czterdzieści dwie albo czterdzieści cztery minuty ileś tam sekund, więc był trochę dłuższy. Tu postaramy się też tak e, zrobić, e, więc myślę, że na pewno będzie na pewno dobrze, ale myślę, że ale myślę, że na pewno damy radę w końcu z odcinkiem.
Więc y, powinno być dobrze. Widzicie, już tutaj ja się po prostu już tak agresywnie biję, ale to jest, ale właśnie to jest Overwatch. Tutaj trzeba naprawdę uważać. Więc sami widzicie, jak tutaj jest po prostu tragicznie. No i po prostu, no, widzicie, już prawie zginąłem. No jest po prostu tragicznie, tragicznie, naprawdę. Nie, nie jestem przyzwyczajony po prostu. Nie byłem przyzwyczajony grać e, tak, bo zawsze grałem spokojnie, jechałem sobie. A teraz trzeba po prostu mieć oczy dookoła głowy. A teraz trzeba mieć oczy dookoła głowy i to jest takie po prostu... O Jezu, nie zabiję go. Zabracie mi killa? A, killa mi zabrali. No dobra, trudno. I tak bym go aż tak nie zabił, ale... Gra też taki tryb totalna masakra, gdzie po prostu mamy więcej H P i umiejętności, które mamy, po prostu się ładują o stokroć razy szybciej. Tego nie dziwcie się, że ciężko jest mnie zabić, bo ja dawno bym już mógł zginąć. Ale korzystam z tego trybu póki da, póki mogę. Tak, póki mogę, z tego to korzystam. Więc dlatego myślę, że jest lepiej. Pod tym względem, że jest więcej H P, ale o, widzicie, oni już tutaj tak leją bardzo. Widzicie, to jest tak tragicznie, naprawdę. Mm. O Jezu. O Jezu, Jezu, co tu się dzieje? No widzicie, już w końcu rozgrywki już jest tak nieciekawie, no ale tak zawsze było. O, killa zrobiłem. W prosty sposób, ale wiadomo. No chodź, koleżanko. A, ty tu jesteś. Oj, koleż... Oj, koleżanko, tak mnie łatwo nie zabijesz. Najpierw to musisz yy, stoczyć ze mną wyzwanie. Ze smoczym mistrzem. O, tak, tak, Genji to jest mój żywioł, ja uwielbiam tą postać, naprawdę. W większości osób jej, jej nie obczaja. Okej, Junkrat, Junkrat ulta wypuścił. Dalej? Dalej go ma? A no tak, przecież to jest Junkrat, no co ja, co ja mogę zrobić, to jest Junkrat. Eee, ja nie ogarniam, co się dzieje i tak wolno chodzę. Kto gdzie jest? Halo? No, pokazać się. A, panie Junkracie, nie ma tak łatwo. No, no, no. Zobaczymy, jak to będzie. Mhm.
Powtórka z rozrywki.
Poczekajcie widzowie. Zaraz wracam. Dobrze, moi drodzy, ja już oczywiście jestem, no wiadomo, wiadomo jak to jest w domu. I nigdy w domu nie ma spokoju. No chyba że macie taki dom oazę, no to tylko, sza- tylko szacun można powiedzieć i tyle. Dobrze, no odcinek taki może być nawet, ale to nie ma co się bać, to i lepiej coś takiego mieć niż mieć gorzej.
Ładunek przemieszcza się w pożądanym kierunku.
Oj, dobił mnie. Dobra, skubaniec. No widzicie. No dobrze, ee, zobaczymy jak to teraz będzie. Oj, a ty, ten Reaper mnie już wkurza. Muszę od tego uciec, żeby ona nie wiedziała gdzie... Oj, koleżanko, przecież wiesz... O, dzięki. Dzięki, Soldier. O, o, ja od tego ucieknę. A, Bastion to jest taki mocarny, że... Jego taki zwykły ult go tak nie zabija. Bo do Bastiona to trzeba, o, inaczej, do niego... A, kolejne działko jest schowane tu. Gdzie jest kolejne? Gdzie jest kolejne działko? A ja się schowałem.
Oj, Junkrat, on mnie cringe'uje. Junkrat zawsze cringe'ował, tak. To jest bullshitowa postać, co tu się dziwić. Dobrze, szybko uciekniemy tutaj.
Zostało
Okej, to był zły pomysł, że ja tutaj podeszłem.
Moja wola.
O, odpychłeś mnie? O, ojej, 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 ojej. Ojej, ojej, to jest bardzo niebezpiecznie, bardzo niebezpiecznie. No dobrze, nic nie zrobię. O, jest dogrywka. No gdyby się postarali, to cieszyłbym się. Ale dwóch już zabili, to jest koniec. No, koniec. No właśnie.
Porażka.
No dobrze, no.
Najlepsze zagranie meczu.
<laughs> No oczywiście, no kto może dostać Play of the Game jak nie Bastion, nie? No właśnie. Bastion zawsze taki był. Play of the Game sto procent. No ale wiadomo, tak jest y, praktycznie zawsze. To, to nie ma co mówić po prostu. Nie ma co mówić. Jeżeli się dzieje, to przepraszam za zamotanie. Więc tak, odcinek to jest taki wstęp o moim gameplayu postaci. Miałem nadzieję, że będzie dłuższy, ale patrząc na to, jak się, co się dzieje w domu, to nie do końca. Więc tak. Mam nadzieję, że taki pierwszy meczyk się podobał. To jest taki krótki film, więc myślę, że powinno wam to wystarczyć. Się, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Z tej strony Porucznik Sajo. Przepraszam za takie zamieszanie. Jeszcze to wynagrodzę wam bardzo dobrze, więc ja się z wami żegnam. Cześć!